Witam widzowie. Ja kończę z melotelo, nie wiem jak on, Kapik, ale ja kończę na stówę dzisiaj. I witam widzowie. Co? Ja kończę z melotelo, nie wiem jak on, Kapik, ale ja kończę na stówę dzisiaj. To już się potwierdziło po prostu.
Witam widzowie.
Ja kończę z melotelo, nie wiem jak on, Kapik, ale ja kończę na stówę dzisiaj. To już się potwierdziło po prostu.
Widzowie.
Ja kończę z melotelo, nie wiem jak on, Halo?
Halo?
Kapik, ale ja kończę na stówę dzisiaj.
Cześć. Kapiczku, kapiczku, słyszysz mnie, no?
To już się potwierdziło po prostu. Ja kończę z melotelo, nie wiem jak on, Halo?
No to tylko trzeba powiedzieć, że robię sobie przerwę od Melotelo. Nara.
Kapik, ale ja kończę na stówę dzisiaj.
Cześć. Tyle wam powiem.
To już się potwierdziło po prostu.
Słyszysz mnie, no?
Musisz mieć tego.
Ja Dobra, stary, chodź. Chodź, Kapik. Chodź. Chodź, Janku, chodź. Chodź za mną, wiem, gdzie jest lawa. Czekaj, napiszę. Chodź. Tu, chodź, za mną. Chodź. Idziemy spalić itemy. Ja nawet spalę, bo ja już ewidentnie kończę. Ja wolę grać w Robloxa. Chodź. Chodź, na dół. Tu mamy lawę. Pamiętasz? Ostatni raz widzimy to. Pal. Czas na ciebie. Weź po prostu w ekwipunku i kół. Na cały ekwipunek po prostu.
Nie da się. Jak ku? No klikam ku.
Patrz na mojego live'a.
Już wiem, już wiem.
A, jeszcze do tego shift.
Ile ty miałeś tych szczał? Koniec? To wszystko? To wszystko? To też. To też. Musisz ostatni raz sobie to użyć. Teraz to spal. Jeśli ty kończysz, jeśli ty nie kończysz, to sobie zdobędziesz przecież. Ja kończę na stówę. Aż nie chcę tego widzieć. Tego brzydkiego światu. Spaliłeś? Stary. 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 No chyba spalił. Stary! Ej, kapik. Spalił.